Nowenna do Świętego Ojca Pio, dzień ósmy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Ojcze Pio, wzorze ewangelicznej miłości Boga i bliźniego, Ty umacniałeś w ludziach i ich ludzkich sercach przekonanie, że Bóg nie może odrzucić szczerego pragnienia miłowania Go. W imię miłości, która przepełniła Twoje życie, wjednaj mi w niebie dar, o który pokornie proszę. Miejcie swoją intencję. O który Cię z ufnością, proszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie. Święcie imię Twoje. Przejdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieku. Amen. O Jezu, pełen łaski i miłosierdzia, Ty dla zbawienia dusz ludzkich podjąłeś mękę i umarłeś na krzyżu, aby wyjednać przebaczenie grzechu. Pokornie błagam Cię za przyczyną Świętego Ojca Pio. Kapłana jest stygmatyka, który wielkodusznie Ci służył, poświęcał swe życie i cierpiał dla ratowania grzeszników. Udziel mi przebaczenia moich win i łaski, o którą proszę. imię Cię swą intencję. Dla większej chwały Twojej racz go osławić chwałą świętości i przyciągnij wszystkich ludzi, do swego miłującego serca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Koła Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.